Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przechodził obok jeziora Galilejskiego, ujrzał dwóch braci, Szymona zwanego Piotrem i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieci w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. A gdy poszedł stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał. A oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. I obchodził Jezus całą Galileę, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszystkie słabości wśród ludzi. Oto słowo Pańskie. Zastanawiam się dzisiaj, co do nas tutaj obecnych napisałby święty Paweł, gdyby mógł wystosować do nas list. W drugim dzisiejszym czytaniu słyszymy jego słowa skierowane do Koryntu, do wspólnoty, którą miłował, którą zakładał, która była droga jemu sercu, ponieważ spędził w niej sporo czasu, głosząc Ewangelię, formując, wyznaczając odpowiedzialnych za tamten Kościół. Co jakiś czas ich odwiedzał, wysyłał listy i co jakiś czas docierały do niego smutne wiadomości.
W dzisiejszym drugim czytaniu słyszymy o smutnej wiadomości, którą był podział tego Kościoła. Wewnętrzne tarcia, napięcia, kłótnie. Oto wyznawcy tego samego Chrystusa, którzy przyjęli tę samą Ewangelię, próbowali się dzielić i mówić, że ja jestem Pawłem, ja jestem Apollosem, ja jestem Piotrem, a ja to jestem Chrystusem. Paweł bardzo mocno reaguje na spory, na kłótnie, a przede wszystkim na brak jedności. Dlaczego te podziały tak zaniepokoiły jego serce? Ponieważ tam, gdzie jest podział, tam jest brak miłości. A to, co ma charakteryzować chrześcijan, to, co ma nas wyróżniać ze świata, to jest właśnie miłość. Czyli pójście w te spory, pójście w kłótnie było tak naprawdę porzuceniem Ewangelii. A porzucenie Ewangelii to jest powrót do śmierci, powrót do mroku, powrót do grzechu. I Paweł zbyt wiele wysiłku i zbyt wiele miłości włożył w ten Kościół w Koryncie, aby te spory puścić płazem. Moi drodzy, na przestrzeni całej historii Kościoła co jakiś czas Kościół mocno reagował na pewne błędy, które się pojawiały wśród ludzi Kościoła. Odpowiedzialni za Kościół papieże, biskupi zwalczali herezję, zwalczali błędy, złe rozumienie Ewangelii. Po to, aby w centrum Kościoła był naprawdę Chrystus, nie nic innego. Kościół żyje obecnością Chrystusa. I pierwsze nasze zadanie jako wspólnoty to jest wzajemnie troszczyć się o to, abyśmy byli zbudowani na fundamencie Ewangelii, na fundamencie Ewangelii, która była głoszona przez apostołów. I nie możemy milczeć, kiedy pojawiają się ludzie, którzy to, co najistotniejsze w Kościele, próbują wypaczyć. Obecnie pojawiają się takie głosy, że Kościół przesadnie czepia się ideologii gender, że niepotrzebnie zajmuje się tą dziedziną, powinien zająć się głoszeniem Ewangelii.
No właśnie, dlatego się czepiam, ponieważ mamy do czynienia z pewnym wypaczeniem tego, co zdefiniował Bóg. Mamy do czynienia z wypaczeniem Ewangelii. I Kościół potrzebuje dać dobrą wykładnię prawdy, abyśmy my nie dali się nabrać. W dzisiejszej Ewangelii widzimy Jezusa, który przychodzi do Galilei, do bardzo konkretnej miejscowości, na bardzo konkretny teren i zatrzymuje się wśród tamtych mieszkańców. Patrzy na Szymona, na jego brata Andrzeja i mówi: pójdźcie za mną, a staniecie się rybakami ludzi. Pójdźcie za mną, to znaczy stańcie się tacy jak ja, naśladujcie mnie, słuchajcie mojego głosu. Można stać się rybakiem ludzi, to znaczy łowić ludzi do szczęścia, do prawdy, do miłości, tylko wtedy, gdy idzie się za Jezusem. Jeżeli w Kościele będziemy ludźmi, którzy nie będą naśladowali Jezusa Chrystusa, jeżeli w Kościele będziemy ludźmi, którzy nie będą żyli Ewangelią, jeżeli będziemy tylko udawać albo będziemy czuć się tylko jak jakaś socjologiczna grupa, nikogo do Chrystusa nie pociągniemy. Rybakiem ludzi staje się dzięki miłości, która pojawia się w naszym życiu dzięki obecności Chrystusa. I tak naprawdę do Chrystusa możemy przyprowadzać tylko przez miłość. A miłość jest obecna w naszym życiu, gdy przyjmujemy Ewangelię. Gdybyśmy się dobrze wczytali w słowa naszego Pana Jezusa Chrystusa, to widzimy, że te wszystkie nakazy, że wszystkie upomnienia, to całe nawoływanie do nawrócenia, ono ma bardzo konkretny cel, aby w naszym życiu była miłość. I gdy patrzymy na pierwotny Kościół, który bardzo nawracał, który bardzo pociągał ludzi, to widzimy, że działo się to dlatego, że była wśród nich miłość. Co zatem napisałby do nas święty Paweł? Czy nie upomniałby nas, że zaniedbujemy to, co w Kościele jest najważniejsze? Miłość wypływającą z obecności Ewangelii w naszym życiu. Myślę, że wołałby bardzo o nawrócenie naszego sposobu myślenia, naszego funkcjonowania w parafiach, w diecezjach.
W naszych chrześcijańskich społecznościach, w których, tak jak 2000 lat temu, nie brakuje podziałów. Bo oto niektórzy mówią, ja jestem Rydzyka, a inni mówią, ja jestem Lemańskiego. I co chwilę pojawiają się pewnego rodzaju przepychanki, tarcia, często mało kulturalne, bez miłości. Trzeba się pytać, gdzie w tym wszystkim miłość Chrystusa? Gdy widzimy chrześcijan, którzy stają po przeciwnych stronach, walcząc, podkładając sobie nogi, trzeba by wołać, aby święty Paweł zareagował dzisiaj, by powiedział to, co do Koryntu. Upominam was, bracia, w imię naszego Pana Jezusa Chrystusa. Wróćcie do tego, co jest najwłaściwsze Ewangelii chrześcijaństwa. Kochani, jeżeli zaczynamy walczyć o miłość, jeżeli zaczynamy pracować nad sobą, aby potrafić drugiego człowieka kochać, akceptować, przyjmować z jego słabościami, z jego wadami, z jego grzechami, nikną spory. Jeżeli dzięki miłości chrześcijańskiej zaczynamy siebie rozumieć, to właśnie przychodzi zrozumienie, dlaczego pewni ludzie zachowują się tak, a nie inaczej. Jakoś łatwiej przychodzi wtedy usprawiedliwienie ich. Tak jak Chrystus nas usprawiedliwiał. Dlaczego? Bo kochał, bo patrzył w serce, bo widział więcej. Nie patrzył tylko na zewnętrzne rzeczy, ale patrzył głęboko i widział, że pewne trudne nasze zachowania wynikają z pewnych zranień, z trudnej historii życia, z pewnych przejść, które mamy na swoim koncie. I wiedział, że to jest bez sensu nas potępiać, bo to do niczego dobrego nie prowadzi. Kochał i przebaczał. Oddał życie za braci. Jeżeli Ewangelia jest faktycznym stylem naszego życia, to idąc za Jezusem, tak jak Piotr, Andrzej, Jakub, Jan, stajemy się tacy jak On. Wybaczamy, kochamy i dajemy życie za braci. Chrześcijaństwo wymaga dawania życia za braci. Chrześcijaństwo wymaga tego, by w pewnych sytuacjach zaprzeć się samego siebie, by zrezygnować ze swojego uporu, po to, by okazać miłość tym, którzy są słabsi.
To jest piękne w chrześcijaństwie. I zobaczcie, że właśnie tego nam brakuje. Tego tak często się domagamy od Kościoła. Ale zdając sobie sprawę z tego, że to my wszyscy razem tworzymy Kościół, więc wszyscy razem jesteśmy dzisiaj przez to słowo w sposób szczególny zaproszeni do tego, by kochać. By nie szczędzić wysiłków w okazywaniu miłości. A wtedy będzie jedność, wtedy będzie pokój, wtedy będzie wzajemna życzliwość, wtedy będzie kultura. Bo te wszystkie trudne rzeczy, które nam doskwierają, brak jedności, spory, zazdrości, kłótnie, brak kultury, to wszystko pojawia się tam, gdzie zaczyna brakować miłości. Recepta na naprawę świata, recepta na uzdrowienie naszych rodzin, naszych relacji leży w przyjęciu miłości. Ale miłości nie po swojemu, miłości nie na próbę, miłości nie połowicznej, ale miłości takiej, jakiej nauczył nas Jezus Chrystus. Nikt nie ma większej miłości niż ta, gdy ktoś życie oddaje za swoich przyjaciół. Jeżeli chcemy prawdziwie kochać i prawdziwie przemieniać świat, mamy się uczyć od Jezusa tej miłości. Jasne, że to nie jest łatwe. Jasne, że to nie jest zabawa. To jest trud. Do tego jest potrzebny czas. Do tego są potrzebne bardzo konkretne decyzje, tego się trzeba uczyć. Ale Bóg nam ten czas daje. Bóg nam daje wszelkie sposobności do tego, abyśmy coraz bardziej stawali się miłością. I kiedy my, jako chrześcijanie, robimy rachunek sumienia, to pierwsze podstawowe pytanie w tym rachunku sumienia to jest pytanie, czy kocham. Czy kocham Boga, czy kocham braci i czy kocham siebie. Bo od strony takiej prawnej, legalistycznej, można być w porządku. Można sobie powiedzieć, chodzę co niedzielę do kościoła, nie jem mięsa w piątek, nie tańczę w post, nie kradnę, nie zabijam. Jest w porządku. Ale może się okazać, że skrupulatnie wypełniam To prawo, a brakuje mi miłości. Bez miłości to prawo nie ma sensu. Dlatego jako pierwsze przykazanie Bóg dał przykazanie miłości. Bo dopiero w świetle przykazania miłości znajdujemy sens tych wszystkich innych przykazań. Dopiero dzięki miłości, którą mamy w sercu, możemy znaleźć w sobie siłę, aby wypełnić Boże przykazania. A więc przyjmijmy dzisiaj to słowo, które z jednej strony upomina, wzywa do radykalnego przyjęcia Ewangelii, by owocowało to miłością, a z drugiej strony to słowo dzisiaj pokrzepia, ponieważ to słowo mówi wyraźnie, że naród, który kroczył w ciemności, ujrzał światłość. Mieszkańcy krainy mroku otrzymali coś, co jest od tego mroku większe. Chrystusa. To jest o nas. To nie jest najważniejsze, jak wielki mrok ma miejsce w twoim życiu. Najważniejsze jest to, że w ten mrok chce wejść Jezus Chrystus, światłość świata, i chce go rozproszyć. Na tyle mrok nie będzie nad tobą panował, na ile przyjmiesz Chrystusa. A na ile przyjmiesz Chrystusa, na tyle będziesz miał miłość do Boga, do siebie i do braci. Amen.